Dobra, lecimy z tematem. Znajdujemy się na portfolio Gabrieli Mazur. Pewnie wielu z Was ją kojarzy. To, co nam się na początku tutaj podoba, to na pewno pasek zakładek, który znajduje się u góry. Jest to duży plus, bo firma może sobie od razu przejść do sekcji, która ją najbardziej interesuje. Bo może ktoś nie chce czytać sobie tej sekcji, to przejdzie sobie od razu do tej. Następnie możemy już z góry powiedzieć, że kolorem marki Gabrieli jest kolor różowy.
Zdecydowanie.
Tak, ten kolor jest po prostu wszędzie. I teraz tak, to co nam się tutaj podoba, to na pewno nagłówek, który jest wyróżniony efektem neonu. Natomiast żeby nie było za dużo tego neonu, jest to już tylko kwestia estetyczna, indywidualna. Ja osobiście ten podtytuł usunąłbym efekt neonu i użył zupełnie innego koloru, żeby to się tak jakby od siebie oddzielało. Kolejna fajna rzecz, którą widzimy na pierwszej stronie, to są social media, gdzie mamy napisane również, ile obserwujących się na tych kontach znajduje. I jest to z tego względu dobre, że jest to dowód społeczny i pokazuje marce, że ty znasz się na robocie, bo prowadzisz też swoje social media i robisz tam całkiem niezłe wyniki. I ja wiem, że jako twórca UGC nie potrzebujesz tych mediów społecznościowych, bo film i tak ląduje na mediach społecznościowych marki, ale Gabriela jest content creatorem, UGC twórcą i social media managerem, więc w tych dwóch przypadkach jest to bardzo istotne, żeby klient wiedział, że ona zna się na robocie. A jako twórca UGC to też robi jakąś tutaj korzyść, bo firma też może sobie tak pomyśleć, że okej, ona nam nagra film i ona zna się na robocie, bo ona też prowadzi swoje social media, więc ona wie, jak ten film ma wyglądać. Kolejna rzecz, którą tutaj bym poprawił, to odstępy między sekcjami. Tutaj jest zdecydowanie za mało odstępów między sekcjami i z tego powodu ten tekst wydaje się taki zbity w kupie i jest on, jak to Ilona powiedziała, przytłaczający, tak?
No tak.
Na pierwszy rzut oka ten tekst przytłacza i ktoś może sobie pomyśleć, dobra, pomijam tą sekcję, bo nie chce mi się tego czytać. A mogą tu się znajdować informacje, które mogłyby zaważyć na tym, że ten ktoś podjąłby z nami współpracę. Jest tutaj w lewym górnym rogu call to action, click here. Ta czcionka jest niezbyt wyraźna jak na call to action, bo call to action musi być zawsze w czcionce, która jest wyraźna i osoba, która to czyta, nie może się domyślać, co tam jest napisane, bo to musi być szybki, szybki impuls.
Jest niespójna z całą resztą czcionek, a pamiętajcie, że używamy max 2-3 czcionki wybrane, co nie?
Tak jest, jest to bardzo ważna zasada, dobrze, że Ilona o tym mówi, maksymalnie 2-3 czcionki, bo im więcej tych czcionek, tym bardziej jest to, wprowadza to zamęt i jakiś tam chaos.
I jest też strona, na której możecie sobie sprawdzać, jakie czcionki do siebie pasują, prawda?
Tak, jest taka strona, gdzie możecie sobie sprawdzić, którą czcionkę z którą zesparować, ale myślę, że o tym kiedyś tam nagramy osobny film. Mamy sekcję Poznaj mnie, bardzo fajna sekcja. Kolejna rzecz, którą warto tutaj zauważyć, to to, że ten film się nie odtwarza samodzielnie. Trzeba kliknąć, żeby film się otworzył. Jest to duży plus, bo jeżeli ten film odtwarzałby się samodzielnie, a w naszym portfolio byłoby więcej filmów, które odtwarzają się samodzielnie, to byłby niepotrzebny chaos dźwiękowy, każdy film mówiłby, wprowadziłby się po prostu niepotrzebny chaos. Są tutaj najważniejsze informacje o Gabrieli, ile ma lat, jak długo się tym zajmuje i tak dalej. Są to bardzo ważne informacje, zapewne działają na jej korzyść, bo pewnie są firmy, które gdzieś tam zwrócą na to uwagę i zadziała to jak najbardziej na jej plus. Lecimy dalej, mamy sekcję moje wyniki, bardzo fajna sekcja. O co chodzi tutaj w tej sekcji? Chodzi o to, że Gabriela udostępniła screeny z wynikami z kampanii reklamowych swoich klientów. Ja wiem, że ciężko jest dostać takie screeny, ale jeżeli macie taką możliwość po współpracy, żeby takie screeny zdobyć, to pytajcie o te screeny, bo zawsze możecie je wykorzystać, tak jak Gabriela tutaj w tej sekcji moje wyniki.
Jedynie ten jeden screen jest tutaj troszeczkę mało czytelny, ale domyślam się, że nie jest to kwestia obróbki graficznej Gabrieli, a raczej klienta, który jej wysłał gotowego screena, no i niestety no taki jest ten screen, nie?
Tak, ten tutaj. Tak, no można byłoby go na pewno w kanwie powiększyć, nie wiem jak z jakością po powiększeniu, ale faktycznie jest zdecydowanie za mały. Ale już sam fakt tego, że ta sekcja tutaj jest, jest bardzo dobrym dowodem społecznym, który na pewno zadziała bardzo mocno na korzyść Gabrieli, bo klient, który chce zamówić u Gabrieli film UGC, widzi, że jej filmy robią wyniki w kampaniach reklamowych. To, co chciałbym jeszcze tutaj przy tej sekcji zauważyć, to to, że fajnie, że tym kolorem marki Gabrieli jest kolor różowy, ale tego koloru różowego jest po prostu za dużo.
A ja bym chciała zauważyć, że Gabriela w ostatnim czasie zrobiła bardzo fajną sesję wizerunkową. Profesjonalna sesja zdjęciowa nie jest niezbędna, no ale widzicie, że robi to robotę w jej portfolio.
Tak, no ale tak jak mówiłem, koloru różowego zdecydowanie za dużo.
Jak dla kogo?
Mamy sekcję moje realizacje. Już widzę, co tutaj Gabriela chciała zrobić, czyli nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten film tutaj jest delikatnie powiększony, czyli jest większy od tych pozostałych. To znaczy, że Gabriela chce zwrócić naszą uwagę głównie na ten film, bo prawdopodobnie osiągnął bardzo dobre wyniki. Tutaj widzimy, że miał ponad 270 tysięcy wyświetleń i jest to jak najbardziej na plus dla Gabrieli, bo kolejny raz pokazuje, że ona się zna na robocie i że jej filmy generują bardzo fajne wyniki. Tylko to, co bym tutaj zmienił, to kontrast tego filmu do pozostałych jest mimo wszystko zbyt niski i ja powiększyłbym jeszcze bardziej ten film, jeżeli chciałbym zwrócić na niego uwagę.
Albo
Ewentualnie ramkę telefonu zmieniłbym w innym kolorze.
różową na przykład właśnie w tym miejscu.
No, ja bym nie dał różowego, dałbym inny, żeby tego różowego nie było za dużo. Ewentualnie dodał jakąś poświatę, która tutaj by sugerowała, że tu jest coś lepszego.
Ale to jest właśnie super potwierdzenie skuteczności kampanii z udziałem Gabrieli i twórców UGC, że wideo organiczne potrafiło wykręcić wynik 278 tysięcy wyświetleń. No to jest według mnie super.
Tak jest, zgadza się. Zachęcam wszystkich do inspirowania się portfolio Gabrieli. Dobra, mamy sekcję fotografia, czyli po prostu informuję o tym, że również zajmuję się fotografią. Przykładowe prace.
Tych zdjęć jest naprawdę kilka. To, co bym tutaj zmienił, to ewentualnie dodał przycisk, który mógłby przekierować klienta do strony, gdzie tych zdjęć jest znacznie więcej. No ale wydaje mi się, że to też w zupełności wystarczy. Jest to tylko taka opcjonalna alternatywa, żeby gdzieś tam jeszcze dodatkowo ulepszyć to portfolio. Sekcja, czego używamy, jest to bardzo fajna sekcja, która występuje na niewielu portfoliach twórców UGC, szczególnie tych początkujących. Warto pamiętać o tym, że jak twórca UGC, szczególnie początkujący, nie potrzebujesz profesjonalnego sprzętu, żeby nim być.
Tak, wystarczy telefon i światło dzienne.
Tak.
Elo.
Ale taka sekcja zdecydowanie zadziała na Twoją korzyść, bo wtedy tak jakby budujesz wizerunek profesjonalisty, bo skoro masz bardzo fajny sprzęt do nagrywania, to prawdopodobnie podchodzisz do tematu profesjonalnie. I ja wiem, że to jest trochę stereotypowe myślenie, ale tak myślą klienci, wszyscy.
No i nie oszukujmy się, jak masz zajawkę na jakiś temat i zarabiasz z tego pierwsze pieniądze, no to w naszym przypadku było tak, że chcieliśmy kupować te nowe rzeczy, po prostu reinwestować to, co nie?
Tak, chcieliśmy inwestować w siebie, w sprzęt, żeby dostarczać jak najlepszej i jeszcze wyższej jakości nasze usługi, bo dzięki temu możemy podnosić nasze stawki na przykład. Przechodzimy dalej, mamy sekcję Zaufali mi już i mamy tutaj listę firm, z którymi Gabriela współpracowała. Bardzo fajna sekcja. Pokazuje tylko to, że Gabriela ma bardzo duże doświadczenie, bo tych firm jest tutaj całkiem sporo. Są tutaj też znane firmy, więc to buduje naprawdę bardzo duże zaufanie u potencjalnych klientów i zadziała to na bardzo dużą korzyść dla Gabrieli. Opinie klientów, też bardzo fajna sekcja i na pewno bardzo mocno działa na to, że ci klienci będą decydować się na współpracę. Fajnie, że są te screeny opinii klientów i to jest bardzo ważna informacja dla początkujących twórców UGC. Jeżeli zaczynacie jakieś współpracę z klientami, zawsze na zakończenie współpracy pytajcie o wystawienie opinii klientów, bo później możecie sobie taką sekcję jak Gabriela zbudować, a to naprawdę bardzo mocno działa na podejmowanie decyzji przez klientów o tym, czy z wami współpracować, czy też nie.
Chciałabym zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Jedna to zobaczcie, jak dobrze działa poczta pantoflowa w tej branży UGC, bo tutaj na jednej z opinii ktoś, jakaś marka pyta, czy może polecić współpracę gdzieś tam komuś i to już jest fajny cynk, że ta branża jest mała i każdy komuś tam się poleca. A drugą rzecz, na którą chciałam zwrócić uwagę, to jest akurat zabawna, jutro wyślemy Ci granat. Gabrysia, o co chodzi? <laughs>
Przechodzimy do następnej sekcji, oferta, czyli mamy tutaj sekcję, gdzie klient może zapoznać się z ofertą Gabrieli. Bardzo fajnie, że ta sekcja tutaj jest, nie widzę cen, ale jest to pewnie celowe z tego względu, że Gabriela do każdej współpracy podchodzi indywidualnie i jest tutaj też taka informacja zawarta. I to jest bardzo fajna informacja dla klienta, bo on widzi, że skoro nie ma tutaj cen, to po prostu chodzi tylko i wyłącznie o to, że ona nie ma nic do ukrycia, chodzi tylko o to, że ona wycenia każdą współpracę indywidualnie, bo nie wszystkie współprace są sobie równe i każdy ma też inne wymagania. Fajnie, że jest tutaj wypisane rodzaje usług, jakie Gabriela oferuje. I teraz bardzo ważna rzecz. Mamy wideo mówione, zdjęcia UGC, licencja reklamowa, pakiet reklamowy i bardzo fajnie, że ten pakiet reklamowy tutaj jest, bo on daje jakąś dodatkową wartość dla takiego klienta. I teraz to jest to, o czym mówiliśmy w jednym z naszych filmów o negocjowaniu stawek.
Bardzo często jest tak, że klient ma ograniczony budżet na filmy, ale jeżeli zobaczy, że jest możliwość kupienia na przykład w pakiecie reklamowym 16 filmów w znacznie niższej cenie niż gdyby miał kupować pojedynczo te filmy, to on zdecyduje się bardziej dołożyć te kilka stówek, kupić ten pakiet reklamowy, bo zobaczy w tym znacznie większą wartość i taka informacja o tych pakietach reklamowych musi być, jeśli takie posiadacie, bo jeżeli nie ma tej informacji, no to klient nie będzie się domyślał, czy wy macie pakiety reklamowe, czy nie, a tutaj od razu wiadomo, że można liczyć na jakieś pakiety reklamowe i można ewentualnie coś tam z Gabrielą ponegocjować. Są audyty konta, prowadzenie profili, konsultacje i to, co bym tutaj zmienił z takich kwestii bardziej user experience, to to, że każdą z tych usług zrobiłbym klikalny przycisk, który przekierowywałby do osobnej strony, na której znajdowałyby się więcej informacji o danej usłudze, na przykład tutaj audyt konta, czyli klient chciałby wiedzieć dokładnie, o co chodzi z tym audytem konta, na czym to polega i tak dalej, i tak dalej. Prowadzenie profili, o co tutaj chodzi z tymi prowadzeniem profili, czyli po prostu przekierowywanie do stron z większą ilością informacji na temat danej usługi. Przechodzimy już do ostatniej sekcji, czyli tak zwana sekcja call to action, która ma wywołać jakieś konkretne działanie u klienta. Tutaj nam chodzi o to, żeby się z nami skontaktował. Jest adres e-mail Gabriela Mazur, więc klient może sobie tego maila napisać.
Ja bym powiększyła delikatnie ten napis, żeby był bardziej widoczny, bo to jest jednak kontakt bezpośredni z Gabrysią.
Tak jest, ewentualnie przesunąłbym na samą górę, żeby to była pierwsza informacja, jaką klient przeczyta, że jest to adres e-mail. Poza tym nie mam nic do zarzucenia. Może to, że są tu już za duże przerwy. Jak wcześniej tych przerw nie było, tak tutaj te przerwy są za duże, ale jest to kwestia też estetyczna. I teraz kolejny ważny aspekt. Sprawdźmy, czy w ogóle ta zakładka tutaj działa. Najpierw działa, czyli tutaj wszystko działa jak najlepiej, przekierowuje, widzicie, i klient może sobie wybrać informację, która go najbardziej interesuje, szybko i sprawnie.
Działa.
Ale jest jedna rzecz, którą początkujący twórcy UGC i w ogóle twórcy UGC nie sprawdzają, czyli tak zwana responsywność strony. O co chodzi z responsywnością strony? Chodzi tutaj przede wszystkim o to, że nie sprawdzamy, jak wyświetla się nasze portfolio na telefonach komórkowych. Jest to o tyle ważne, że często też klienci sprawdzają nasze portfolia na telefonach komórkowych, bo na przykład ktoś nie ma teraz dostępu do laptopa. I teraz co się dzieje z portfolio Gabrieli? Zobaczcie. Tekst jest prawie, że no jest widoczny, ale ciężko go przeczytać, trzeba po prostu zoomować, żeby przeczytać całość. Nie jest to jakoś wygodne, więc warto by było popracować z tym portfolio w taki sposób, żeby treść strony nie była taka zbita i skupiona w jedną całość, tylko żeby ona się ładnie po kolei wyświetlała. Czyli jeżeli jest tutaj ten filmik, wizytówka Gabrieli, żeby był najpierw filmik, ktoś swipe'uje palcem w dół, później był opis, czyli ten opis, który znajduje się tutaj po tej prawej stronie, tak? To się da zrobić, wymaga to trochę pracy, ale nie jest to coś niemożliwego. Warto to zrobić, bo wtedy nasza strona jest responsywna, ładnie się wyświetla na takich smartfonach, no a Wszystkie statystyki mówią o tym, że i tak większość ludzi korzysta ze smartfonów, bo jest łatwiej, szybciej i lepiej. No i tak właśnie prezentuje się strona Gabrieli wyświetlana na telefonie komórkowym. Spójrzcie, tutaj już na przykład w realizacjach jest ciężko w ogóle przeczytać, co to są za realizacje.
No, ale to chyba wszędzie tak.
I to wszędzie tak. I nawet tutaj, jeżeli przejdziemy do CTA, to też ten mail jest bardzo mało widoczny.
A u nas?
U nas ta responsywność jest nieco lepsza. Na pewno są tam aspekty, które można by było poprawić, ale my nad tym pracujemy, tylko że no wymaga to czasu i jest to naprawdę sporo pracy.
Jak wszędzie. Czas.
Ale jeżeli ktoś podchodzi profesjonalnie do tematu UGC, to jak najbardziej powinien się tym zająć i to zrobić.
Czyli jeśli chcecie, żebyśmy ocenili też w taki sposób portfolio, w sumie głównie Michał, ja tutaj tylko tak podchodzę sobie, to skomentujcie ten film słowem portfolio, a my raz na tydzień wylosujemy jedną osobę, której zrobimy darmowy audyt portfolio. Jeśli jesteście gotowi na taką konstruktywną krytykę, bo my tutaj nie hejtujemy oczywiście nikogo, no chcemy pomóc tak naprawdę, to jest tylko nasza opinia tego, jak my to widzimy. No to skomentujcie i może to właśnie wy będziecie tymi chyba szczęśliwcami.
Szczęśliwcami.
<laughs> Pamiętajcie, że pełen film znajdziecie na YouTubie, naszym YouTubie.
Pamiętajcie o tym, że jest to tylko streszczenie całej oceny tego portfolio Gabrieli. Cały film znajdziecie na naszym YouTubie. Gdybyśmy mieli to wrzucić cały, byłby on niestety za długi, dlatego każdy, kto chce tak jakby być lepszym twórcą UGC, zapraszamy na nasz kanał na YouTubie. Tam znajdziecie po prostu cały film.